Jedyna taka noc w Europie, pełna niezapomnianych wrażeń. Po raz trzeci Uniwersytet Warmińsko-Mazurski zorganizował Noc Naukowców. Tłumy dzieci, młodzieży i dorosłych odwiedziły dziesiątki stoisk ulokowanych m.in. w Bibliotece Uniwersyteckiej i przed Centrum Konferencyjnym.
Mamy kilkadziesiąt przygotowanych różnych wydarzeń. Gościem specjalnym Nocy Naukowców jest pani Elżbieta Dzikowska. Za chwilę będziemy mogli oglądać pokaz naszych najmniejszych uczestników, którzy przygotowali spektakl dotyczący ekośrodowiska.
Ale to jest taka prawdziwa złota, fajna polska jesień, bardzo sympatyczna. Naprawdę podziwiamy inwencje młodych ludzi i zapewne też.
Tydzień pracowałam nad tym strojem. Trochę pracy wymagało, szczególnie jeśli chodzi o koncepcję.
To jest zrobiona suknia z tych zakrętek od pić.
Tylko tej nocy można było sprawdzić, jak pasjonująca jest nauka, wziąć udział w wielu eksperymentach i pokazach.
Jest to robot usługowy Lemo, konstrukcji naszej własnej firmy Twój Robot. Potrafi rozmawiać poprzez używanie zdalnego sterowania klawiatury, poprzez Wi-Fi odbiornik. Potrafi jeździć, podawać ręce, ma ręce automatyczne i oczywiście też mówić, ma dotykowy ekran, czyli potrafi zareagować na dotyk.
Największym zainteresowaniem cieszyły się stoiska, gdzie naukę pokazywano poprzez zabawę.
Dzieci budują roboty z klocków Lego, to są takie nowe klocki Lego WeDo. Dzieci budują według instrukcji, później podłączają to do komputera, programują i te klocki zaczynają się ruszać. W tej chwili budujemy małpki i te małpki za chwilę będą grały sobie na bębenku.
Pokazy były interesujące nie tylko dla dzieci, ale też dla nauczycieli akademickich.
Bo ja też się ciągle uczę, proszę Państwa, chociaż jestem fizykiem. I dla mnie te niektóre przykłady są takie bardzo pouczające. Pomaga też młodzieży jakoś rozumieć na przykład takie zagadnienia jak tutaj z tyłu za plecami.
Tak, pan asekuruje. Ops, udało się.
Stoiska odwiedzały całe rodziny, choć rodzice trzymali się nieco z boku.
Dorośli mają problem z okazywaniem tej fascynacji, mimo że często też o pewnych rzeczach dowiadują się po raz pierwszy, może kiedyś to było w szkole, ale zapomnieli, a tu jest odświeżenie tej wiedzy, a dzieciaki bez skrępowania wyrażają swoją fascynację tym, co się tutaj dzieje.
Noc Naukowców zakończył koncert Stanisława Sojki.
Się do miast, noc zapada, czekolada z orzechami i z aspiriną. Zanim wiele, wiele noc, zanim bramy pozamyka, stary zegar wędrowniczy.